Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem profesor Bolt. Dzień dobry. Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że Was spotykam tutaj przed bramami naszego miasteczka Planeta Energii. To miasteczko jest dla Was. I uwaga, pojawia się nasz energobus. Energoludek. Otwieramy miasteczko? Tak! Jesteście gotowi na to? Tak! 10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0!
W imieniu Grupy Energa bardzo serdecznie dziękujemy Wam przede wszystkim, dziękujemy Wam za udział w naszym konkursie, bo zrobiliście tyle fajnych rzeczy, że dzięki Wam zasady bezpiecznego i oszczędnego korzystania z energii elektrycznej poznali inni.
A widzieliście to już, czy nie widzieliście, tak?
O, nie, tak? Jeszcze mocniej. Trzecia się zapaliła.
Słuchajcie, jakie poznaliśmy następne źródło odnawialne? No, po kolei wszyscy, tak? Co tam było? Na tamtym stanowisku, a tutaj? No i bardzo ładnie.
Zapraszam do kina.
Cześć, szanowna młodzież. Podobna ta ich planeta do naszej, prawda?
Co robicie, zanim wyjdziecie do szkoły? Słucham.
Gasimy światło.
Gasimy światło.
Wyłączam komputer.
Komputer wyłączamy.
A powiedzcie mi, czy wiecie, co to jest?
Magnes! Magnes!
Bardzo ładnie.
Gdzie ty działko?
Wszystkie rowery, wszystkie! Najwięcej!
Pasuje. Świetnie. No i czytamy, gdzie taka wtyczka jest? I super.
I jak, dzieciaki, podobało wam się? Kto coś wygrał?
Kto coś wygrał?
O, to super, to wam się udało. Zapraszamy bardzo serdecznie.